Cyprian, ja wiem, że ty czujesz do mnie to samo. Przecież tak dobrze się dogadujemy. Nadajemy na dokładnie tych samych falach.
Ej, czekaj, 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 co ty gadasz?
Cyprian, ja cię kocham.
Co ty pedał jesteś?
Nie mów tak do mnie.
A ty się w ogóle do mnie nie odzywaj, człowieku. Co ty myślisz, że jestem takim samym zbokiem jak ty? Ty jest ohydny, ty jesteś ohydny. Daj mi spokój w ogóle.
Ale beka.
Miesiąc temu nagranie trafiło do sieci, szybko zrobiło furorę wśród uczniów szkoły. Równie szybko zaczęły się pojawiać komentarze pod adresem ofiary.
Zdychaj pedale, precz ze zboczeńcami, L G B T to zło, gnoje.
No, chłopak faktycznie mógł się czuć zaszczuty.
A jest jeszcze to, ostatni post Alana wrzucony na chwilę przed jego śmiercią.
Mam dość tego hejtu, już tak dłużej nie mogę, wolę umrzeć, gnoje.
Mogę jeszcze trochę poszperać. Byłoby mi łatwiej, gdybym miała jego telefon.
No, fajnie by było, gdybyśmy go mieli.
Ale co, jak to chłopak nie miał telefonu przy sobie?
Jedyny kawałek, który nie pasuje do układanki.
Możliwe jest to, że chłopak był w emocjach, napisał pożegnalnego posta i się powiesił.
Dobra, macie jego numer?
Misiek ma.
Jest. Czekaj. Tu. Ten.
Nie mogę go zlokalizować. No, gdyby chłopak po prostu wyrzucił telefon, to byłabym w stanie go namierzyć. Ktoś musiał wyjąć baterię.
To wszystko nie trzyma się kupy. Przecież nie myślisz o takich rzeczach, kiedy chcesz popełnić samobójstwo.
To nie było samobójstwo. Zobaczcie. Brak wybroczynek krwawych wzdłuż brzegów bruzdy wisielczej. Nie stwierdziłam również podbiegnięć krwawych w przyczepach mięśni szyjnych.
Czyli chłopak już nie żył, jak ktoś go powiesił.
To jak zginął?
Udusił się. Otarcia na twarzy wskazują, że był duszony, a te fragmenty bezpośrednio zablokowały drogi oddechowe.
No, czyli mamy zabójstwo.
Może ktoś go chciał tylko zakneblować, postraszyć.
No tak, tylko potem działał z premedytacją, kiedy upozorował samobójstwo. I do tego jeszcze napisał posta z telefonu Denata, wyłączył, wyrzucił baterię.
A to rozcięcie na czole jest po śmierci?
Nie, to jest rana zażyciowa. Chłopak musiał uderzyć o coś w głowę na krótko przed śmiercią.
Czyli co? Czyli pewnie była jakaś bójka.
Tak, bardzo możliwe, bo znalazłam naskórek pod paznokciami, ale nie ma D N A w bazie, więc nie wiadomo, do kogo należy.
Dobra, porozmawiaj z ojcem ofiary, ja przycisnę tego gościa z filmiku. Dzięki.
Cześć.